Przepisy, które miały chronić nasze prawa po Brexicie, to oni nie muszą jej tego płacić i ma jej to płacić Polska. I nie wiem, czy nadążacie, bo tutaj po prostu absurd goni absurd. I w zasadzie te przepisy, które miały chronić nasze prawa na wyspach, powodują, że my tych praw nie mamy. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak rząd Partii Pracy wykorzystuje przepisy, które miały nas chronić po Brexicie przeciwko nam, Polakom. Zapraszam do oglądania. Wybaczcie mi, że się uśmiecham, gdy mówię o tym, że jesteśmy wykorzystywani przez brytyjski rząd, ale jak posłuchacie tej historii do końca, to sami zrozumiecie absurd tej sytuacji. Żeby dać trochę tła tym wszystkim, którzy oglądają spoza Wielkiej Brytanii albo nie ogarnęli tego, co się tu działo w ciągu ostatnich paru lat, no to oczywiście w 2020 roku wydarzył się Brexit. W związku z tym wszystkie osoby, które mieszkały tutaj przed Brexitem, miały mieć zagwarantowane swoje prawa w takiej samej postaci, jak to funkcjonowało do momentu, zanim Wielka Brytania nie opuściła Unii Europejskiej. W związku z tym powstała tak zwana umowa rozwodowa, która spisywała te wszystkie prawa i gwarantowała nam to, że praktycznie dla tych, którzy byli tutaj przed Brexitem i załatwili sobie status osoby osiedlonej, nic się nie zmieni. Ponieważ zanim Wielka Brytania opuściła Unię Europejską, no to była cała masa przepisów unijnych, które musiała stosować, które zapewniały Europejczykom określone prawa, ale również też przywileje wynikające z tego, że wszyscy byliśmy w Unii. Następnie w ramach tej umowy rozwodowej stworzono takie przepisy, które w pewnym sensie przedłużały działanie niektórych regulacji unijnych. To znaczy, pomimo tego, że Wielka Brytania nie jest już w Unii, to w niektórych przypadkach nadal stosuje się przepisy w taki sposób, jakby nadal była państwem unijnym. No i to wszystko, przynajmniej oficjalnie, miało na celu zapewnienie nam, Polakom, Europejczykom, tych samych praw, które mieliśmy przed Brexitem. No więc posłuchajcie teraz historii jednego z moich klientów, który oberwał rykoszetem, jeżeli chodzi o te przepisy. O co chodzi? Wielokrotnie już rozmawialiśmy na kanale na temat emerytury, renty, różnic wieku emerytalnego w Polsce, w Wielkiej Brytanii, tego, że jak się ma z polskiej emerytury, to powinno się ją tu zgłosić, że wielu ludzi tego nie robi i tak dalej. Mój klient niestety już parę lat temu podupadł na zdrowiu, w związku z tym przeszedł całą procedurę składania wniosku o tak zwaną brytyjską rentę i ją dostał. Natomiast w międzyczasie osiągnął wiek emerytalny w Polsce, w związku z tym złożył również w Polsce wniosek o polską emeryturę i wszystko prawidłowo zgłosił. Niczego nie ukrywał, wszystko zrobił tak, jak należy. No i teraz dla wielu mieszkających w Polsce albo znających polskie realia, to może wydawać się absurdalne, żeby w tym samym czasie pobierać emeryturę i rentę, ponieważ w Polsce jest to niemożliwe. Natomiast w Wielkiej Brytanii jest to absolutnie normalne. Osoby, które wypracowały sobie lata do emerytury, mogą pobierać emeryturę, a jeśli w tym samym czasie podupadły na zdrowiu, mają jakieś problemy zdrowotne, niepełnosprawności, to mogą również wtedy pobierać coś, co nazwalibyśmy odpowiednikiem polskiej renty, czyli Personal Independence Payment. No i teraz co wydarzyło się mojemu klientowi? Pewnego dnia nagle otrzymał on list, w którym stwierdzono, że zabierają mu tą rentę, ponieważ Pobiera w Polsce emeryturę. To już samo w sobie nie ma w ogóle sensu, ale co ciekawe, to ta renta składa się z dwóch elementów. Jeden otrzymujemy za to, że mamy problemy z codziennymi życiowymi czynnościami, takimi jak, nie wiem, mycie się czy ubieranie, a drugi za poruszanie się, tak zwany mobility. No i teraz mój klient został potraktowany w taki sposób, że zabrano mu ten element, który płaci się za codzienne życiowe czynności, ale zostawiono mu ten za mobilność, za poruszanie się. Chociaż tak naprawdę to ten problem z poruszaniem się powoduje te wszystkie inne problemy. No i stwierdzono, że ten element właśnie codziennych czynności to w zasadzie z tych przepisów, które zostały ustalone po Brexicie, wynika, że powinna mu płacić Polska. I teraz schowajcie do kieszeni dumę i wszystkie uprzedzenia dotyczące osób, które pobierają zasiłki i posłuchajcie tego jeszcze raz. Osoba, która od 20 lat mieszka w Wielkiej Brytanii, przez większość lat pracowała tutaj na różnych fabrykach, w rezultacie czego straciła swoje zdrowie. W związku z tym złożyła wniosek o zasiłek, który jej się po prostu należy ze względu na chorobę, niepełnosprawność. A następnie otrzymała list, w którym DWP, czyli ministerstwo odpowiedzialne za wypłatę tego zasiłku, stwierdza, że ze względu na przepisy, które miały chronić nasze prawa po Brexicie, to oni nie muszą jej tego płacić i ma jej to płacić Polska. Ale co najciekawsze, to tylko połowę, bo druga połowa jest ok. Ponieważ to ministerstwo stwierdziło, że na podstawie tych przepisów wynikających z umowy rozwodowej, to ten kraj, który płaci emeryturę, ma obowiązek płacenia tak zwanego sickness benefit, czyli zasiłku związanego z chorobą. Natomiast to, o czym my rozmawiamy, czyli powiedzmy ta brytyjska renta, jest klasyfikowane jako disability benefit, czyli zasiłek związany z niepełnosprawnością bądź z inwalidztwem. I nie wiem, czy nadążacie, bo tutaj po prostu absurd goni absurd. Generalnie to, co się wydarzyło, to oni stwierdzają, że połowa zasiłku, który wypłacali, to jest ten sickness, a druga połowa to jest disability, chociaż ta jedna część wynika tak naprawdę z tej drugiej i w zasadzie te przepisy, które miały chronić nasze prawa na wyspach, powodują, że my tych praw nie mamy. No bo co się dzieje w rezultacie? Tak jak już mówiłem wcześniej na początku tego nagrania, w Polsce nie ma czegoś takiego, nie ma takiej możliwości, żeby pobierać i emeryturę, i rentę. Więc jeżeli DWP każe temu panu załatwić sobie rentę w Polsce, no to automatycznie skazuje go na to, że on nigdy tej renty nie będzie miał. No bo jeżeli miałby dostać rentę, to nie dostałby emerytury. Ale wyobraźcie sobie w ogóle sytuację, w której gość wraca po 20 latach do Polski, idzie do lekarza i mówi: no ja chciałem tutaj, żeby mnie pan przebadał, bo będę stawał na komisję o rentę polską. I co się dzieje na tej komisji, jak widzą gościa, który przyjechał po 20 latach z Wielkiej Brytanii i mówi, że no mi powiedzieli w Wielkiej Brytanii, że to wy mi macie płacić rentę, bo tak wynika z przepisów umowy rozwodowej po Brexicie. I teraz, żeby zobrazować to jeszcze lepiej, to wyobraźcie sobie sytuację, w której na przykład Ukrainiec, ale to by wam się spodobało, więc powiedzmy No nie wiem, Wietnamczyk albo Czeczen, który od lat 20 mieszka w Polsce, może ma już nawet polskie obywatelstwo, dostaje nagle informację z urzędu, że jego dwójka dzieci, które urodziły się w Polsce, pewnie mają również polskie paszporty, chodzą do polskiej szkoły, gdzie on płaci polskie podatki, mają dostać 500+ w Wietnamie albo w Czeczenii. To jest tego typu absurd. Ale najlepiej to jeszcze jakby powiedzieli, że w sumie to jedno twoje dziecko dostanie tu, ale drugie to se załatw tam. Bo tak oni podzielili ten zasiłek, o którym dzisiaj mówię. No cóż, po raz kolejny, jak na co dzień w biurze pomocy, przekonujemy się o tym, że Wielka Brytania jest to kraj absurdów i nas już to niestety nie dziwi. Opowiadam Wam o tym wszystkim również dlatego, ponieważ oczywiście jest to poważny problem, szczególnie dla naszego klienta i będziemy teraz odwoływać się od tej decyzji i kierować tą sprawę w jego imieniu do Trybunału. Jestem bardzo ciekaw, ponieważ zastanawiałem się nawet nad tym dzisiaj, przecież to nie może być jeden jedyny przypadek na całą Wielką Brytanię. Dlatego jeżeli jesteście w takiej samej bądź podobnej sytuacji, to znaczy pobieracie z polskiej emerytury i z tego tytułu wstrzymano Wam zasiłek Personal Independence Payment, proszę napiszcie pod spodem w komentarzu, jak to się u Was skończyło, czy odwoływaliście się do Trybunału, czy udało Wam się tą sprawę wygrać, w jaki sposób Trybunał do tego podszedł. Jestem bardzo ciekaw, ponieważ jestem przekonany, że rozmawiamy dzisiaj tutaj o swego rodzaju precedensie, ponieważ takie właśnie prawo w Wielkiej Brytanii występuje. Więc jeżeli już taki wyrok kiedyś zapadł, to możliwe, że na podstawie prawa precedensu taki wyrok powinien zapadać w każdej kolejnej sprawie. Jestem bardzo ciekaw, ponieważ założę się, że ten nasz klient to nie jest jedyna osoba w całej Wielkiej Brytanii, która otrzymała taki list i na którym zastosowano po prostu taki mechanizm. A żeby jeszcze na koniec dać Wam do myślenia na temat naszego nowego rządu, można tak powiedzieć, no bo dopiero rok z kawałkiem rządzą, to wyobraźcie sobie, że te wszystkie przepisy, o których dzisiaj mówiłem, które są teraz wykorzystywane przeciwko nam, tak naprawdę są w mocy od 2020 roku i Partia Konserwatywna nigdy w żaden sposób ich nie wykorzystała przeciwko Polakom czy Europejczykom. Ja nie popieram żadnej z tych stron politycznych, natomiast utwierdza mnie to tylko w przekonaniu, że lecimy downhill i bardzo jestem ciekaw, co będzie w Wielkiej Brytanii po kolejnych 3 latach, gdy będzie dobiegała końca pierwsza kadencja Partii Pracy. Jedno jest pewne, my nie zamierzamy przestać pomagać naszym rodakom. Dlatego jeżeli masz jakikolwiek problem natury urzędowej, taki o którym mówię dzisiaj, bądź związany z Urzędem Skarbowym, z Urzędem Miasta, ze swoim pracodawcą, bądź jakąkolwiek inną kwestię natury urzędowej, pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, na który możesz się odezwać, umówić na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy Twój problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę. Jeżeli masz już dość, nie masz pomysłu albo siły, bądź po prostu Ci się nie chce, to daj sobie pomóc, odezwij się do nas, zajmujemy się tego typu kwestiami na co dzień w biurze pomocy. Jeżeli potrzebujesz takiej pomocy, napisz do nas na e-mail. Dziękuję za uwagę. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. I jeszcze jedna prośba na koniec. Zapraszam również na mój drugi kanał Polak w UK, W którym pokazujemy życie w Wielkiej Brytanii od nieco innej strony. Może to być bardziej rozrywkowe, chociaż ostatnio były tam naprawdę poważne tematy. No i na sam koniec, już ostatnia prośba z mojej strony. Wciskaj guzik subskrybuję, bo nic cię to nie kosztuje. A jeśli doceniasz to, co robię i nagrywam te filmy, to zostaw pod spodem komentarz, chociaż dla zasięgu, bądź napisz, czy przydarzyła Ci się podobna sytuacja jak ta, którą dzisiaj opisywałem. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć! Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.